Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku wideobloga. Dzisiejszy temat przewodni to zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury drogowej, zadanie egzaminacyjne, które w naszym mieście można wykonać w kilku miejscach. Trudność myślę, że jest na niskim poziomie. Nie jest to zadanie niemożliwe do wykonania, a na każdym egzaminie praktycznie jest elementem obowiązkowym i zawsze występującym. Pierwsze miejsce to ulica Północna, brzydki budynek przy ulicy Północnej i podjazd na parking. Miejsce chyba najtrudniejsze, dość trudne ze względu na to, że trzeba używać hamulca ręcznego podczas tego manewru. Najważniejsza rzecz to dobrze sobie ustawić samochód. Nie możemy zajechać za daleko. Ustawiamy go optymalnie. Tutaj można się posłużyć jakąś tam ściągą, jakimś punktem odniesienia, tym śmietniczkiem na przykład, który tutaj stale w tym samym miejscu jest usadowiony, albo chodnikiem, który się tutaj kończy z kostki brukowej. No i jedziemy sobie na spokojnie, obserwując, czy nic nie wyjeżdża z wjazdu oraz czy nikt chodnikiem nie idzie, bo wtedy byśmy musieli ustąpić pierwszeństwa. Ustawiamy sobie samochodzik jak najbliżej prawej krawędzi jezdni, dodając w ostatniej fazie troszeczkę gazu, dlatego że mamy górkę i jest to dość utrudnione. Wyjeżdżając zachowujemy szczególną ostrożność i zajmujemy prawy pas. Tu są błędy, często popełniają ludzie, że wjeżdżają sobie od razu do lewej. No i trzeba o tym pamiętać. Bardzo często są poparkowane tutaj samochody ciężarowe bądź autobus. No i wtedy, kiedy przekraczamy oś jezdni przy omijaniu, musimy użyć kierunkowskazów i zachować szczególną ostrożność oraz bezpieczny odstęp od pojazdów omijanych.
Dalsza część ulicy Północnej, nazywana również Elstrasse, ten fragment. Tutaj również mamy infrastrukturę drogową, z którą możemy wykonać manewr zawracania. Po pierwsze, zawracanie z ulicą Świętej Katarzyny. Tak samo dojeżdżamy sobie do wybranego przez nas punktu i z użyciem lusterka prawego najlepiej, lewego oraz zaglądania przez tylnią szybę wykonujemy manewr zawracania. To jest o tyle trudne, że tutaj jest lekka góreczka i może nam się auto stoczyć, kiedy ten manewr zawracania kontynuujemy. Osiedle Bogoczowiec, drogą na Przyjaźń i na Dzień Dobry mamy strefę zamieszkania, czyli 20 km na godzinę. Znak chowa się czasem za słupkami, więc trzeba o tym pamiętać, że ta strefa tutaj występuje, czyli nieprzekraczalne 20 km. No i jedziemy sobie na kolejne miejsce, gdzie można na egzaminie również wykonać manewr zawracania z infrastrukturą drogową. Tutaj miejsca te mają pewne utrudnienia. Są dwie bramy z naszej prawej strony. Teraz są zamknięte, ale one zazwyczaj są otwarte i trzeba w taką otwartą bramę wcelować. Ona otwiera się na zewnątrz tutaj, więc jest problem z tym, żeby tam ewentualnie nie przyhaczyć właśnie elementów metalowych. Zawracanie w tym miejscu zdarza się z dwóch względów. Po pierwsze, że jest to dość utrudnione, bo jest górka. Teraz się nie schowam całkowicie, ale przy tym manewrze trzeba samochód całkowicie schować w bramę wjazdową. Jeżeli wykonamy manewr zawracania dobrze, wyjeżdżamy sobie na drogę i tutaj pamiętać należy o tej 20 oraz o znaku stop, który gdzieś tam w euforii tego, że zawróciliśmy dobrze, możemy po prostu pominąć. Ukształtowanie drogi jest takie, że rzeczywiście możemy się za bardzo rozpędzić, więc trzeba się pilnować z prędkością, żeby tej prędkości tutaj nie przekroczyć. Dziękuję za uwagę, zapraszam Was do kolejnego odcinka. Polecajcie, subujcie, lajkujcie. Miłego tygodnia, powodzenia na egzaminach i wszystkiego dobrego.
Włączone niskie ceny, włączone niskie ceny.